Witam wszystkich w nowym Nie Zagrajmy, czyli typowo nowy gameplay, a raczej taki odcinek informacyjny. Z Killing Floor. Dlaczego z Killing Floor? Kiedyś tą gierkę, jak była jeszcze akcja promocyjna na Steamie, świąteczna, załatwiłem sobie za darmo. Jaka ładna pani. <laughs> Można było robić przekręty wtedy. Wtedy można było oj dużo gierek załatwić, zajebiście dużo. No i pomyślałem, że może wam pokażę krótki gameplay z tej gierki, bo pewnie o mnie zapomnieliście, długi czas nie wrzucałem żadnego filmiku. Sorki za to. Nie przygotowałem się, ostatnio miałem zajebiście dużo problemów z komputerem, ale zaraz o tym opowiem. Tylko na jakiś kurde serwerek może wbijemy. Może polski, Pukawka. Pukawka ma dobre serwery, z Counter-Strike'iem mi się kojarzy. Co do Counter-Strike'a, kurwa, czekam na tą Counter-Strike Go. Można kupić za jakieś 20 zł klucz bety, ale nie wiem, czy warto, bo premiera jest w drugim miesiącu wakacji. Trzeba byłoby dwa razy płacić. Myślę, że 150, 50, 60 zł będzie ta gierka kosztować. No, troszkę tam zjebali ten cały system tej gry. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No tak, teraz będzie mi pół gry ściągać, żeby mi dołączyć. Nie, nie ma takiej mowy. Przepraszam. Coś, jakąś inną mapkę wybierzemy może. Zatrzymaj, kurwa, to wybranie serwerów. Będą zombie playground, może ten. W tej grze był zawsze jeden problem, przez co właśnie mało w nią grałem, a chodzi o to wybieranie serwerów. Zawsze albo ściągało jakieś zajebiście, kurwa, kolosalnie wielkie pliki, albo czekało się długi czas, zanim się dołączyło do serwera. Może i zrobiłem błąd, że zacząłem nagrywać od tego menu. Może i teraz się połączy. Pamiętam jeszcze, jak grałem właśnie w czasie świątecznym w tą grę. To był zajebisty event, się mówi chyba. Tak, event. Właśnie to wydarzenie, że wszystkie te potworki miały te czapeczki, Mikołajów się zabijało. To było zajebiste. No, coś jak w tym World of Warcraft. Też właśnie takie głupotki wsadzali. Było śmiesznie. Ale teraz kurwa nie jest śmiesznie, bo trzeba zajebiście długo czekać. 713 kilobajtów, rozumiem.
Map vote, no to jest zajebiście mały plik. Wybieranie mapa tak długo pobiera? Ja pierdolę, tak samo z Counter Strike'iem. Kiedyś, kurwa, można było sobie pograć. Normalnie wchodziłeś na serwer, nic nie ściągałeś, a teraz zanim wejdziesz na serwer i pobierze ci te pierdolone pioseneczki, co wrzucają te dzieciaki na swój serwer. Kurwa, 20 minut musisz czekać, zanim wejdziesz i ci ściągnie to całe gówno. Ja pierdolę, to samo jest tutaj. Dobra, jeszcze raz wracamy. Okej. Popierdoli mi się przyciski. Sorki. Nie wiem, może to... No szybko idzie, szybko. Czemu ten odcinek w ogóle nagrywam i tak się opierdalam? Zacznijmy od tego, że spaliła mi się karta graficzna w komputerze. Czekajcie, herbatki sobie naleję. Spaliła mi się karta graficzna od zajebistej gry zwanej Battlefield 3. Karta graficzna się okazało, że była podkręcona. Już to zrobili w tej firmie. To był GeForce 560 Ti. No trochę za niego dałem pieniędzy. I zaczęło się od jakichś pierdolonych artefaktów podczas gry. I dało się grać. Karta osiągała 60 stopni i wypieprzało ją. Wypieprzało grę w ogóle. Co to kurwa jest? Zombie? Dziwny serwer. A jestem zombie czy jak? To jest do blokowania drzwi. Pierdolcie się ode mnie, kurwa, o co wam chodzi? Stałeś zabity. Zajebiście, o co w tym chodzi? Dobra, mniejsza. Trochę dziwny serwer. Więc z niego wyjdziemy. Jeśli będę mógł. A nie widzę tego menu. Dobra, może troszkę przyciszę. O, od nowa. Co tutaj kurwa chodzi? Masakra, nie mogę teraz wyjść z menu. Serwer jest ostro posrany. Czemu tam jeden gościu zabija te wszystkie potwory, a ja jestem jakimś zjebem? Chuj wie z czym. Czekaj, zaraz dojdę do tych panów.
Co tutaj kurwa chodzi? Naprawdę posrany serwer. <laughs> Ta gra nie na tym polega jak coś. Nie dołóżcie się, ale to nie o to chodzi w tej grze. Zajebiście zjebany serwer, jeszcze do tego pewnie francuski mi się coś zdaje. Nie wiem, dlaczego tak mi się zdaje, ale totalna lipa. Exit. Czy na pewno chcesz wyjść? Możesz uciekać, a i tak cię znajdą przed wschodem słońca. Tak, chcę wyjść. A więc ponownie witam wszystkich. Tym razem wreszcie w grze udało się dojść. To jest druga fala. Na jakiś serwerek z jakimiś ciotami widziałem, bo chyba nie bardzo się orientują w tej grze. Może się dojść do sklepu. Oby, oby. Jak nie, to będzie lipa. 35 sekund. Jestem zajebiście daleko.
Move it, guys. I want to get out of here.
Ja pierdolę, szybko. Frajerzy, kurwa.
You'll need more money for that piece.
Na nic mnie nie stać, na nic mnie nie stać.
You ain't got the money for that one, babe.
Dobra, kupimy sobie granacik. Wypadamy ze sklepu. A więc tak jak mówiłem, jest to Killing Floor. Jest to jakaś mapka, zaraz wam powiem. Co to w ogóle jest?
They're guns, boys. You know what to do with them.
Icebreaker. Jakiś zimny lodołamacz. Chyba na Titaniku jesteśmy z tego, co widzę po nazwie mapy. No, bronimy się przed zombie, takie pierdy, pierdy. Pyk, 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 headshot bitch. A więc tak jak mówiłem, nagrywam ten odcinek. A, możemy zwolnić czas. W takim właśnie celu informacyjnym. Mowa tutaj o tym właśnie, że tą kartę graficzną spaliłem. Druga informacja to wyjeżdżam na 2 tygodnie do Włoch 14. Czyli za niecały okres. Nie, za niecały tydzień chyba. No, za niecały tydzień będzie. Oj, będzie zajebiście. W drugim miesiącu mam wyjazd nad morze klasowo. Kurwa, jak w Max Payne się czuję. Wyjazd nad morze. To jest już bodajże na tydzień. Więc już chciałem poinformować, że dużo filmików się nie będzie pojawiać przez okres wakacyjny. Ja pierdolę, ile się ich nabrało, skurwy synów. W tej grze jest jedna chujowa sprawa, że bardzo łatwo umrzeć. Pomóżcie mi, skurwy syny. Ja pierdolę, to jest druga fala, już pójdę siedzieć.
Ja pierdolę. Kolejna sprawa, chociaż ciężko się skupić nagrywając to i mówić. Mowa tutaj o... Ja pierdolę. Mowa tutaj o nowym nagrywaniu, nowym sposobie nagrywania. Nagrywam teraz aktualnie nie od razu wszystko przez Frapsa. No, zajebali mnie. Nagrywam wszystkiego przez Frapsa, tylko przez program Audacity, czyli dźwięk osobno, obraz osobno. Zobaczymy, jak będzie z synchronizacją. Kiedyś tak nagrywałem Amnezję i była zajebista kaszana. Oj, była wtedy kaszana. I miałem tyle dźwięków na kompie, obrazów, nie wiedziałem, co z czym łączyć. Już tak nigdy nie zrobię jak wtedy. A co do Amnezji, na pewno seria będzie odświeżona. Czemu to jest do góry nogami? Na pewno serię odświeżę. Aktualnie teraz nagrywam ten filmik z laptopa starych, przywieźli mi. No bo na komputerze nie pomykam bez karty graficznej. Nas zabili. No taki skład, kurwa. Nikt ci dupy nie chroni, to tak jest. Żałosne, kurwa. Na pewno, tak jak pisaliście mi w wiadomościach, zainteresuję się trylogią Penumbry. No, ta gierka na pewno będzie na moim kanale. Zresztą dzisiaj kupiłem, przypadkowo się o tym dowiedziałem, kupiłem do kamery analogowej Easy Capa. Nie wiem, czy ogarniecie, co to jest. Może link dam do kanału. Urządzonko przechwytuje obraz i dźwięk. O, oczywiście z kamer. Tam z nagrywarek typu ten VHS, ale co najważniejsze, potrafi też przerzucić obraz z PS2, z PS3, z Xboxa. To jest coś pięknego. Znaczy urządzonko kosztuje 20 zł. Przerzuci mi obraz. Mogę nagrywać let's playe z gier z PS3, którą mam, i z PS2. Myślałem o takich gierkach. Jakość obrazu nie będzie zadowalająca za bardzo, bo to jest maksymalnie 480p. No to przy tym sobie na pewno nie zwalicie z radości, ale płakać też nie będziecie, nie? Dobra, kurwa, jeszcze raz ten sam skład z tymi chujami. Dobra, przeżyję. Wybierz talent. A zróbmy pana demolkę. Bo nie specjalista wsparcia zróbmy, o. Dobra, zaczęliśmy już, nadchodzi kolejna fala, czyli pierwsza. Fala jest bodajże 11? Pamiętam, że w 11 są takie chuje mocne, że nawet cały skład ich nie potrafi zabić. Więc będą na pewno jakieś let's playe. Możliwe, że z tej gry, jak ona się nazywała na PS3 z tym zabójcą z origami.
Wait up, new mag in.
Kurwa, widzicie, mam tak słabą pamięć przez pewne rzeczy, że nie mogę sobie tego przypomnieć. Ja pierdolę, zapomniałem nazwę tej gry, no nie wierzę. Już tyle rzeczy zapominam, ale to, no dobra. W tytule dam tą nazwę tej gierki. Myślałem o paru grach, bo zajebiste są gierki na konsolę. Miałem kupić właśnie takiego lepszego grabera do łapania obrazu, ale na razie jestem goły i wesoły. Wakacje zrobiły swoje, alkohol także. Na obozie wojskowym, jakby ktoś pytał, zainteresowany był, było zajebiście. Chcieli mnie już wypierdolić trzeciego dnia, ale na szczęście postawiła się zbyt duża część obozu za mną. Za co? Za alkohol i różne tego typu używki. No jak to ja, kurwa, zawsze. Miałem niezły, kurwa, przypał, ale było zajebiście. Przez 2 tygodnie się chodziło napierdolonym jak szpak. No teraz te Włochy na mnie czekają. O, zwolnienie czasu, no. To się samo włącza, czy jak? Czy jak to się włącza kontrolą? Nie, to się samo włącza. Chodź tu, cioto. Boże. Przede wszystkim zachęcam was w wakacje. Jak najczęściej się jak najdłużej opierdalać. Nie siedzieć przed kompem, bo na kompa szkoda życia, jeszcze się wysiedzicie ludzie. Wakacje nie są od siedzenia na kompie przede wszystkim. Spotkajcie się najlepiej ze znajomymi. Pierdolcie tego YouTube'a, nie oglądajcie tych filmików. Bo jeszcze się w roku szkolnym nasiedzicie, a wakacje to... No to są tylko 2 miesiące, już zobaczcie, że już jest... Kurwa, który? 9 lipca dzisiaj? No 9 chyba. Ja pierdolę. Wcale tak dużo nie zostało. Na szczęście zdałem, jakby ktoś był zainteresowany. Zdałem ze samymi... No z dwójeczkami, większość dwójeczek. Taktyczna broń. Większość jest dwójek. Spierdoliłem w tym roku. Totalny opierdaling był. Nie chciało mi się nic kompletnie robić, nawet książki żadnej otworzyć. Ale nie żałuję, bo ten rok to akurat w maturze mi nic nie pomoże. W trzeciej klasie, w której teraz jestem, biorę się do roboty. Trzeba ocenki będzie zrobić. Najważniejsze, że te przedmioty zaprzeszły z drugiej do trzeciej klasy, jak fizyka czy informatyka, takie pierdoły, no chemię zjebałem, ale tamte to już zajebiście. To mi pomoże. Na maturkę trzeba zdać niestety, trzeba się przygotować, może jakieś korki będą.
Na pewno nowe filmiki się będą pojawiać, jak odzyskam kartę graficzną i wrócę z tych wakacji. Wakacje są od odpoczynku. Jak chcecie, to możecie popracować, ale ja nie jestem zwolennikiem pracy w wakacje, naprawdę. Nie ma sensu się marnować wakacje i... Potwory. Ja pierdolę. Kurwa. Trochę ta gierka straszna jest. O kurwa, o kurwa. Ja pierdolę, co to jest? Metalowy kurwa Robocop? Ja pierdolę, czym on strzela? Wypierdalaj, wypierdalaj. Aaaa! <laughs> Wypierdolaj, ziom. Headshot, bitch, headshot. Granata, szujo. Najgorsze jest to, że jak odejdziesz od składu, to masz przejebane. Zabity. No, już zabili jednego. O kurwa, to jest dopiero druga fala. Naprawdę nasz skład jest chujowy. Zero, zero zorganizowania. Headshot. Chodź tu, nożyco ręki. Ja pierdolę, ja pierdolę. O kurwa, o kurwa, biegnie na mnie, biegnie, biegnie. Wypierdalam stąd. Ja pierdolę. Masakra, jak zapierdala typ. Jezu. Mi się gorąco zrobiło. Chodź tu, ziomek. Chodź tu do mnie, człowieku. Znikające potworki, kurwa. Dawaj do mnie. O Boże, wypierdalamy stąd, wypierdalamy. Zajebią nas, zajebią nas, jak mi nie pomożesz, cioto jebana. Chuj jebany Judaszu, pierdolony faryzeuszu. Sorki. Troszkę mnie poniosło. Oby cię zajebali, szmato. A więc kończymy ten krótki i chujowy gameplay z gry Killing Floor. No, ta gra ma sens, jak się gra ze znajomymi, bo jak się gra z takimi ciotami, to ja dziękuję. Ksiądz jakiś widzę. Ale mnie ostro wyjebał w dupę, od razu poleciał. Zostawił mnie z tymi potworkami. Zobaczymy. Na pewno się powinna jakość głosu poprawić przez to nowe nagrywanie. Teraz będę wreszcie miał integrację swój dźwięk i dźwięk gry. Najgorsze będzie synchronizacja.
Co by tu jeszcze ciekawego powiedzieć? Chyba już wszystko powiedziałem. Na pewno na nowe gameplaye w dużej ilości w wakacje nie ma co liczyć z mojej strony. Ja te wakacje traktuję kolejne, żeby je po prostu zajebiście spędzić i mieć zajebiste wspomnienia. Nie ma sensu przed kąpem siedzieć, bo jeszcze się wysiedzę. Ja podskoczę, kurwa, jak Mario. No zajebią go, zajebią go. Nie ma szans. Skąd ma taką broń, kurwa? No, jeszcze jeden cios i leżysz. No, więc to by było na tyle. Widzicie, skład nie był zbyt dobry. Bardzo szybko nas zajebali. No, potworków było bardzo dużo, ale zero wsparcia, zero niczego. No music, no fun. Chuj jebany. Trzeba było na siebie spojrzeć, a nie. Dobra, no, to trzymajcie się. No, to do następnego wideo, materiału czy czego tam. Elo.